Płazy, gady i ryby. Nasi miejscy sprzymierzeńcy. Jaszczurka polna lub leśna to pospolite gatunki występujące w Polsce. Jaszczurki te można spotkać wylegujące się w słońcu nawet na miejskich osiedlach.
Jaszczurka zwinka, 25-centymetrowy gad, który bardzo często mylony jest z padalcem, chociaż padalec to też jaszczurka bez noga. Czym się różnią jaszczurki od węży? Otóż jaszczurki mają powieki. Węże powiek nie mają. I tu łatwo można odróżnić. Samiec w okresie godowym zielony, przepiękny, przepięknie wygląda. Samica szara, szara z brązowymi łatkami. Żywią się owadami. Są to bardzo pożyteczne gady owadożerne i towarzyszą nam wszędzie. W altanach, na budynkach, wszędzie możemy spotkać jaszczurki zwinki. I jeżeli mamy gdzieś w pobliżu kompost, to również jest dobre miejsce do składania przez nich jaj.
Jaszczurka żyworodna i jaszczurka zwinka są mięsożerne i są bardzo żarłoczne. W naturze polują głównie na szarańczaki, muchy i chrząszcze, ale chętnie też zjedzą pająka, ślimaka, gąsienicę, małe węże, a nawet małe gryzonie. Ich obecność zapobiega nadmiernemu namnożeniu się owadów, tak często uprzykrzającym nam wieczorne spacery. Zaskroniec zwyczajny jest wężem niejadowitym i całkowicie niegroźnym dla człowieka. Ma bardzo spokojne usposobienie i jeżeli poczuje zagrożenie, w obronie zaczyna udawać martwego albo wypuszcza ciecz o nieprzyjemnym zapachu, która ma zniechęcić potencjalnego agresora. Z racji tego, że jest świetnym pływakiem, zagrożony często ucieka do wody, gdzie często również poluje. Mimo iż zaskroniec zwyczajny jest całkowicie niegroźny dla człowieka, co roku setki tych gadów giną z rąk wystraszonych ludzi.
Zaskroniec nasza anakonda, to jest wąż wodny. Nazwa mówi, że za skroniami ma żółte plamy. Tak więc stąd pochodzi jego nazwa. Samica dosyć duża, bo nawet 120 cm może mieć, prawda, długości. Samiec nieco mniejszy. Jest to gad żywiący się płazami i tak naprawdę największą frajdę stanowią oczka wodne dla niego i żaby w nich pływające. Korzysta z kompostowników, bo tam składa jaja. Tutaj inkubacja jaj, ponieważ jaja nie mają skorupki wapiennej, inkubacja odbywa się poprzez nagrzany i fermentujący kompostownik. Tak więc czym więcej kompostowników, tym więcej zaskrońcy, ale też musimy pamiętać, że woda jest bardzo ważna. Po to, żeby były żaby, woda nie może być zbyt kwaśna, a jak są żaby, to zaraz pojawią się zaskrońcy.
Ogromnym zagrożeniem dla zaskrońców są zanieczyszczenia zbiorników wodnych i lasów oraz środki ochrony roślin.
Do najbardziej popularnych ryb miejskich należą okonie, płotki i leszcze, które występują w rzeczkach, stawach i oczkach wodnych. Ważne jest, aby ogrodowe oczka wodne nie były zbyt małe i aby pozwalały na przetrwanie ryb także zimą. Zagrożeniem dla tych zwierząt jest niewłaściwe dokarmianie, zanieczyszczenie wody, płytkie stojące zbiorniki wodne zamarzające do dna.
W samych ciekach wodnych nie tylko polują zaskrońce, również na małe rybki czyhają inne drapieżniki, takie jak sum chociażby, szczupak czy okoń. Pamiętajmy o tym, że również zimorodki czekają właśnie na rybę, która tylko zbliży się podpłynie bliżej tafli wody. Jeżeli zimorodek ją zobaczy, to niczym kamień spada i chwyta taką rybkę. Tak więc z wielu stron ryby mają, prawda, swoich wrogów, zarówno tych z powietrza, jak i w samych ciekach wodnych. Bardzo ważne, żeby występowały drapieżniki. Drapieżniki sprzyjają temu, żeby populacja dana ryb, na które polują, była zdrowa, bo zwykle drapieżnik nie zabija tych najsilniejszych, zawsze zabija najsłabsze, młode, mało doświadczone. Tak więc jeżeli na nie poluje, populacja rozwija się prawidłowo. W każdej populacji potrzebny jest naturalny wróg.
Ryby pomagają w zachowaniu równowagi biologicznej i często są sprzymierzeńcami człowieka w oczyszczaniu zbiorników wodnych z nadmiernie namnażających się roślinności.